Szczęść Boże, dzieci Boże, kochane, umiłowane w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Witam Was serdecznie, gorąco. Na początek Was ściskam mocno, pozdrawiam. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Ja, kochani, wybrałem się szóstego grudnia. Dzisiaj piękny dzień. <laughs> Każdy dzień jest piękny, prawda? Nawet tak mocno wieje. Dzisiaj mocno wieje, bardzo mocno wieje wiatr. Aż mi łzawią oczy, nie? Wybrałem się sobie na spacer, ale też między innymi do sklepu muszę jakieś tam pieczywko sobie kupić jakieś, nie? Na kanapeczkę jakąś. I tak sobie, kochani, tak dzisiaj sobie tutaj kręcę się, kręcę się, kręcę się w tej i we w te. Lubię to zresztą przychodzić tędy, bo to takie fajna, fajna taka prosta trasa. Eee, czy to różaniec odmawiam, czy to koronkę do Bożego Miłosierdzia. Szczególnie jak jest ciepło, bardzo ciepło, lubię tutaj sobie kręcić się, prawda? Eee, ale adoracja to jest podstawa, prawda? Dla mnie to jest podstawa adoracji, ale no każdy tam, gdzie w jakimś tam miejscu jest, to sobie może się modlić w duchu, prawda? Sobie ja to wybieram. Każda sposobność jest dobra, prawda? Czy zimno, czy, czy ciepło, ja to tam nie wnikam, nie? <laughs> Tylko mówię, dzisiaj mam taką, taką refleksję mam, kochani, bo przychodziłem, już często mi się zdarza to pewnie widzieć, yy, bo wy też pewnie to widzicie. Jakieś parasolki takie stare, nie? Takie gdzieś wyrzucone, gdzieś albo w koszu na śmieci, albo gdzieś w rowie, tam w rowie widziałem dwie leżały, nie? Takie podarte, wiesz, szmata odarta, wiesz, te druty powyginane, wiecie. Jak wiatr taki niesamowity jak wieje, to to są takie parasolki, nie? <laughs> Jak te druty są takie cieniutkie, wiecie, słuchajcie, wygina na drugą stronę, nie? Wywraca to parasolkę, drze się ona cała, nie? I tak sobie myślę, Boże kochany, nie? Od razu przypomniałem mi się słowa, mi się wydaje, że to Duch Boży gdzieś we mnie, nie? Przypomniał mi słowo, Słowo Boże mi przypomniał, prawda? Jak spojrzałem się na tą parasolkę. <laughs> Bo Pan Jezus mówi coś takiego, patrzcie, że nie wiem, czy ja słowo w słowo powiem to, nie? Bo wi- wiadomo, człowiek wszystkiego słowo w słowo nie pamięta, nie? Ale z tego, co pamiętam, to jak, jak, jak czytam, ta, co Pan, Pan Jezus mówi przypowieść właśnie o takim, znaczy przypowieść taka, yy, mówi o tym człowieku, na przykład, kto słucha Słowa Bożego, a nie wypełnia go. A nie wypełnia go, nie? Podobny jest do, do człowieka, który zbudował swój dom na piasku. Spadł deszcz, wezbrały się wichry i uderzyły w ten dom. Tam wezbrały się jeszcze potoki, prawda? I, i uderzyły w ten dom. I ten dom runął, bo na piasku był zbudowany, nie? A tego a, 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 a człowieka rozsądnego można porównać właśnie do człowieka rozsądnego, który, znaczy ten, kto słucha mojego słowa, mówi nasz Pan, i wypełnia je. Można porównać do człowieka roztropnego, który swój dom, czyli ja to odbieram jako swoje życie, swoje serce, swoją duchowość, swoją całe jestestwo, no swoje życie, swoją rodzinę, wszystko, no swój dom jakby, nie? Swój dom, swoją moralność, swoje serce właśnie, nie? Relacje jakieś, nie? Oparł na Chrystusie, na Piśmie Świętym, na Słowie Boga do nas, do człowieka. Bóg kocha tak bardzo człowieka, że zobaczcie, nie? Że Bóg tak bardzo umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał.
Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I mówi dalej nasz Pan, zobaczcie, że yy, zbudował swój dom na skale, czyli na Chrystusie swój dom, nie? Zbudował swój dom na skale. Wezbrały się wichry, wezbrały się potoki, wzmożyły się wichry i uderzyły w ten dom. Ale ten dom nie runął, bo na skale był utwierdzony. Rozumiecie? I tak sobie myślę, Boże kochany, jak to było w moim życiu. Byłem tak powyginany, odarty, jak ten materiał z tej parasolki, powyginane te druty, powyginane, wiecie, jakaś moralność w ogóle jakaś zakrzywiona, w ogóle żadnego kręgosłupu moralnego nie miałem, nie miałem żadnych takich wartości, wiecie, ulica mnie wychowała, to inne zupełnie wartości, takie, wiecie, prawo pięści jakieś, nie, takie, <clears throat> znaczy nie prawo pięści, ale to jest zupełnie co innego, nie? Nie czytałem Pisma Świętego i żyłem tak, jak chciałem sam, grzeszyłem na potęgę, wiecie, co chodzi, na początku nie wiedziałem, że to jest grzech, ale czułem w duszy, Bóg się u mnie upominał, nie? Przez słowa rodziców, yy, przez ludzi mądrych, mówili do mnie, że co ty robisz w ogóle, człowieku, nie? Jak ty żyjesz, to, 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 człowieku, ty, zobacz, jak ty wyglądasz, nie? Kiedyś tam piłem, chodziłem, wiesz, wiecie, w jakichś tam tygodniowych melanżach, nie? Gdzieś tam ktoś mnie zobaczył, jak ja wyglądam, opuchnięty cały, jakiś, wiecie, yy, jakiś podrapany, jakieś bójki, wiecie. <laughs> I sobie myślałem, kurde, jestem, mówię, panie, jak ta parasolka powyginana. Leżę gdzieś w rowie, nie? W takim w rowie jakiejś nie, niemoralności, jakichś, wiecie, cudzołóstwa, jakichś grzechów, pijaństwa, alkoholizmu, narkomanii, wiecie, jakiś to szambo, jedno wielkie szambo, nie? I ja się teraz dziwię, jak ja chciałem być szczęśliwy, nie? Po, po, popełniając to, te grzechy. I mówię, Panie Boże, kochany mój, dla każdego człowieka masz otwarte ramiona. Zobaczcie, jak patrzymy na krzyż. Pan Jezus oddał za nas swoje życie i ratuje nas, daje nam słowo, Eucharystię, spowiedź, przytula nas, dotyka naszych serc. Nie ma człowieka przegranego, naprawdę, teraz ja myślę. I tak sobie myślę, Boże, taka parasolka, nie? Leży odarta, taka nie z szacunku, z godności, nie? Tak, ten materiał taki porwany. I tak samo ja, no sam na własne życzenie odzierałem się z jakiejś godności, z szacunku sam, do, do samego siebie. Wstydziłem się spojrzeć w lustro, wiecie. A teraz dzięki Bogu, wiecie, no każdego dnia staram się żyć Jego słowem, chociaż bardzo to bardzo jest trudne, nie? Ale to trzeba się zapierać samego siebie, bo, bo to jest najlepsza droga do zbawienia, prawda? Bo to sam Chrystus, nasz Pan, czyli Bóg Ojciec, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, Trójca Przenajświętsza. Nasz Ojciec mówi do nas, no, że w domu mego Ojca jest mieszkań wiele, mówi Jezus. Druga osoba, no Bóg Ojciec, no Bóg, Bóg, Jezus Chrystus jest Bogiem, kochani, no, miłością wcieloną. I mówi do nas, że w domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Idę przecież przygotować wam miejsce. Gdyby tak nie było, to by wam powiedział, nie? A w domu mego Ojca jest mieszkań wiele. To jest niesamowite, co nie? Także daje nam swoje słowo święte. I to jest sprawdzone. Wiadomo, że będziemy prześladowani, bo On powiedział do nas, że jeżeli, wa-, jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie najpierw, że mnie znienawidził. No bo kurde, no jak żyłem w kłamstwie, w jakichś iluzjach, w jakichś, wiecie, w grzechach, no to też nie lubiłem ludzi, którzy do mnie mówili, że zmień się, nie? No co ty mi tam będziesz mówił, wiecie, człowiek był pewien, pełen pychy, jakiejś pogardy dla słabszych, wiecie, takie. A teraz kocham słabszych, nie? Kocham tych słabszych, których nikt nie chce kochać, o których wszyscy zapomnieli na przykład, nie? To tych najbardziej kocham, nie? Tak słowo mnie dotknęło Boga, nie? Tak mnie Boga słowo dotknęło, że On ma troskę o tych, o tych właśnie najmniejszych, najuboższych i ja właśnie o nich mam troskę, nie? Czyli gdzieś Bóg mnie zainspirował do tego Jego słowo. I wiem, że będę sądzony z tego, no cokolwiek uczyniłem najmniejszemu z moich braci, Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście najmniejszemu z moich braci, tych najmniejszych, mnieście uczynili, a czegoście nie uczynili, tegoście i mnie nie uczynili. Byłem głodny, daliście mi jeść, mówi nasz Pan. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem w więzieniu, a odwiedziliście mnie. Także takie to są buty, kochani. Ja sobie tutaj wędruję w tej we w te. <laughs> Dobry. Jest moc. No i taka parasolka, taka metafora dla mnie do mojego życia, nie? Że jak ja byłem taką parasolką powyginaną, jakieś burze przychodziły na mnie, wiecie, ja nie potrafiłem sobie radzić z tym. Uciekałem w alkohol, bo nie potrafiłem sobie radzić z emocjami, z tymi trudnymi sytuacjami. No i właśnie, uciekałem w alkohol, później zabijałem swoją wrażliwość, taką naturalne takie piękno. Później wstydziłem się spojrzeć sobie w lustro. Byłem nadpobudliwy taki mocno, znaczy nadpobudliwy nie, tylko w sensie takim, że taki, mm, taki paraliż emocjonalny, wiecie, taki, taki szybko wpadałem w jakąś złość, w jakąś agresję, w gniew taki niezdrowy. Yy, miałem jakieś chore ambicje, wiecie, nie, coś udowadniać próbowałem ludziom. Yy, to jest chore, naprawdę jest chore, nie? Yy, teraz taki jestem wdzięczny Bogu, każdego dnia budzę się, otwieram oczy, żegnam się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mówię, bądź uwielbiony Jezu, że dałeś mi kolejny dzień życia. Proszę Go trzeźwy dzień, żeby Pan, Panie, prowadź mnie, uświęcaj moje serce, oczyszczaj, yy, kochaj przeze mnie innych ludzi, szczególnie tych, których nikt nie chce kochać, bo wszyscy gonią nie wiadomo za czym, szukają jakiejś chwały swojej, jak to się mówi, próżnej chwały. Wiadomo, że nie wszyscy, prawda, ale to jest bardzo niebezpieczne. Pycha, próżna chwała, później człowiek pogardza innymi, wiecie o co chodzi. Dlatego ja czytam Boże Słowo i staram się mieć taką konstrukcję, wiecie, parasolki tej konkretną, nie? Dobry materiał. <laughs> Druty te z parasolki konkretne, nie? Taki fundament, nie? <laughs> Moralności, czyli Słowo Boże. Moje serce opiera się na Słowie. I czytam w psalmie teraz, kochani, że Twoje Słowo jest lampą dla moich stóp. Jeżeli nie wiem, co mam robić, otwieram Słowo Boże i czytam. I weryfikuję to moje podstawy życiowe, moje zachowania. Yy, I czytam, i, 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 i weryfikuję swoje serce, prawda? Co tam siedzi we mnie. I staram się żyć w prawdzie, chociaż to tak trudno, kochani, żyć tym słowem Jezusa, bo Jezus jest prawdą, prawda? On mówi do nas, nie? Że ja jestem drogą, prawdą I życiem. I życiem, kochani. Kto we mnie wierzy, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I to jest niesamowita dobra nowina, że Jezus jest miłością i każdego człowieka kocha, nie? I tylko zostawia nam wolną wolę, prawda? Jeżeli my chcemy leżeć w takim przysłowiowym rowie, no to od nas zależy, to możemy sobie leżeć, nie? Tylko później nie miejmy pretensji do, do Boga o to, nie? Bo sami wybieramy takie decyzje, że chcemy żyć w jakichś uzależnieniach, w jakichś niemoralnych, jakichś związkach, w jakichś cudzołożnych. No i wtedy możemy mieć pretensje, a co mi tu będziesz mówił, mówiła, bo ja chcę sobie żyć, nie? Ja chcę żyć rozwiąźle, nie? No to se żyj, no ale później nie miej pretensji do Boga. Bo to sam człowiek wybiera takie życie, nie? I musi ciągle udawać, że jest pięknie, jak sumienie go tak gryzie, nie? Musi ciągle zapijać te sumienie, albo brać coś, albo coś, jakiś szybki seks gdzieś, nie wiem, ciągle coś musi, żeby tego sumienia, żeby tego Boga nie słyszeć, nie? Dlatego, kurczę, <laughs> Słowo Boże to jest po prostu, tak koryguje człowieka serce, zachowania, postawy. I czym szybciej, czym szybciej człowiek to zrozumie, tym lepiej dla człowieka, prawda? Bo czy, jutra może nie być, prawda? Jutra może nie być, tak, także ja sobie dzisiaj też robię refleksję, idę sobie, spaceruję, koronkę do Bożego Miłosierdzia odmawiam, czy różaniec. I Duch Święty mi podpowiada, co mam czynić, z czego jeszcze się poprawić. Także to jest fajne, piękne. I On mnie kocha. I mówi Bóg do mnie, kocham Cię, Adam. Zobaczcie, Adam, takie w cudzysłowie, nie? Pierwszy człowiek, Adam, nie? To znaczy, kocham Cię, Adam, czyli kocham Cię, człowieku, czyli kocham wszystkich ludzi, prawda? Adam symbolizuje całą ludzkość chyba, nie? <laughs> Tak mi się wydaje, no. Adam, no, pierwszy człowiek, no. I tak sobie myślę, Boże, jaki jesteś dobry dla człowieka, nie? Pomimo tego jakichś upadków, e, człowiek upada ciągle czasami, nie? I, no i a Bóg mówi, co ty tam się przejmujesz? Ja cię kocham, przyjdź do mnie, wracaj, żebyś nie leżał jak ta parasolka roz, rozchwiana, nie? <laughs> W rowie swoich jakichś grzechów. No ja wracam, spowiadam się, żałuję za te grzechy i Pan mnie przytula. I to jest piękne, nie wstydzę się tego, nie wstydzę się swojej wrażliwości. Kiedyś się wstydziłem, wiecie, taki, a co to tam facet, jak to tam facet może być tam zapłakać, albo no kurczę, coś mnie, coś mnie dotyka, to, to zapłaczę, to sam, samoistnie to się dzieje, prawda? Czego mam się tego wstydzić, prawda? Mam się wstydzić naturalnego zachowania? Mam świrować pawiana, udawać coś, nie? Także takie to buty, kochani. Naturalność jest fajna sprawa, taka autentyczność, szczerość, nie mówić o wszystkim, coś przeżywasz w sercu, spotkaj się z przyjacielem, z przyjaciółką, porozmawiaj o tym, nie duś tego w sobie, albo idź na adorację, porozmawiaj o tym z Chrystusem. I to jest piękne, no. Święty Jan Paweł drugi mówił, że powiedział, że e, prawdziwym przyjacielem jest ten, dzięki któremu staję się lepszy, prawda? I to jest cudowne, że Ludzie są dobrzy, dobrzy są ludzie, pomagają nam. Pomagamy sobie nawzajem, modlitwą, podawać rękę, wstałeś, upadłeś, przepraszam, upadłeś, upadłaś, wstawaj, nie leż w tym rowie, jak ta parasolka powyginana. A burze przyjdą, kochani, wiatr będzie wiał mocno. Wiatr będzie miał mocno, tylko kręgosłup moralny, słowo Pana, fundament, oparte życie na Chrystusie, to jest piękne naprawdę, na Jego miłości, no. I przyjmować Go w Eucharystii, no ja przyjmuję Go, staram się jak najczęściej, prawda? Jak najczęściej, no, jak najczęściej. To mi daje wielką siłę i moc, bo On jest moim Bogiem. Ja Go uznałem za swojego Boga, Pana, oddałem Mu swoje serce, czuję się bardzo dobrze z Nim. Nigdy tak się dobrze nie czułem, jak z Chrystusem się żyje, naprawdę. Tego, o tym za, zawsze za tym tęskniło moje serce, nie? Za taką wolnością, taką swobodą, wiecie. I przychodzą naprawdę pokusy niesamowite. Polecam ćwiczenia duchowe, jak tam zły duch działa. Ignacy, Ignacy fajnie pisze. Nie są żarty, sam Chrystus do nas mówi, no, że nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle na wieki. Także zostawiam was, kochani, z tą refleksją. Kręgosłup moralny, słowo Pana, Eucharystia, spowiedź. Super, czas na Adwent. Także ściskam was mocno, polecam się waszej modlitwie. Niech dobry Bóg wam błogosławi. Amen.